Witam Was w drugim moim odcinku mojego bloga. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami tym, czego doświadczyłam w ten weekend, a miałam bardzo intensywny weekend. Zwłaszcza że otaczałam się bardzo dużą grupą ludzi, a szczególnie kobiet, bo to były głównie kobiety, 99% to były kobiety, które wzięły odpowiedzialność za swój rozwój, za swoje kariery, za swoje życie i miałam dwa bardzo duże wydarzenia. Jedno to była konferencja u Magdy Pawłowskiej, na której byłam. To był finał naszego rocznego projektu, nad którym pracowaliśmy, a niedziela to była Siła Kobiet. Jeden naprawdę z najlepszych eventów dla kobiet, na jakim byłam, ogromnie inspirujący. Jeżeli jest gdzieś w Waszym mieście, to bardzo Wam polecam. Ja w nim udział biorę charytatywnie, wolontaryjnie, dlatego że chcę też się dzielić swoją wiedzą, chcę też mieć swój wkład do inspiracji ludzi. I ja, Ania Karolska, z którą też jeżdżę, z którą znacie z piosenek od Kawki z Gosi, one są przyjaciółkami i to właśnie Ania napisała tekst No Makeup, to ona śpiewa tą piosenkę, więc też jeździ razem ze mną, też wolontaryjnie i też chce inspirować kobiety swoją historią. Ja jestem tam bardziej przyziemnie, merytorycznie, być może też kiedyś podzielę się swoją historią, ale no Wy moją zawsze częściowo znacie, bo coś tam zawsze przemycam jakieś wątki. Podzielę się z Wami takimi rzeczami, które na mnie zrobiły wrażenie, które do mnie trafiły, dlatego że ja też jestem na innym etapie rozwoju, mam stosunkowo inną osobowość, też mam swoje mocne strony, które bardzo dobrze znam, które mi mocno też pomagają w życiu, a wiem, że są stosunkowo unikatowe. Na przykład jedną z takich moich mocnych stron, to mogę się z Wami tym podzielić, jest to, że mi aż tak bardzo nie zależy na opinii innych ludzi i naprawdę już poza jakimś okresem takim licealnym, kiedy dla nastolatków jest to ważne, no bo to jest taki etap w życiu, to rzeczywiście, jeżeli chodzi o takie dopasowywanie się, takie udowadnianie ludziom, że coś znaczy, no to akurat to może jest jakiś kawałek mój, no bo jak mnie wyrzucili i z ogólniaków, i kiedyś wyrzucili mnie z pracy i rzuciłam pracę w budżetówce, no to miałam taki moment udowadniania, ale nie tak skrajny, żeby prosić o ludzi o akceptację. Dla mnie to było ważne jako dla mnie, że uważałam, że w życiu, że mam predyspozycję do tego, żeby w życiu naprawdę robić coś dużo bardziej wartościowego. Natomiast to, co się bardzo często przewija w różnego rodzaju wystąpieniach publicznych kobiet, które osiągają się sukcesy, to mówiły, że przez wiele lat nie mogły wyjść z tego, że one cały czas były niewystarczające, że cały czas odhaczały tylko zadania po to, żeby pokazać, że są genialną panią domu, bardzo perfekcyjną kobietą sprawczą w pracy, że są super matkami i później wiecie, i później jak to się zbierało, to wiszczały na ludzi, że i były totalnie połamane w środku.
I cały czas musiały uzdrawiać jakiś element siebie. I wpływało to na to, że wybierały albo narcystycznych facetów, którzy, a wiecie, jak to narcyz, to jaka byś nie była, to on i tak po tobie przejdzie, nawet jak leżysz płasko i ci jeszcze powie, że leżysz zbyt płasko i ci jeszcze wytknie, że jesteś za gruba, za brzydka, niewystarczająca. No i to oczywiście wpływało na to, że były zablokowane w dalszym rozwoju. I tutaj, jeżeli już mam możliwość taką wypowiedzieć się na swoim blogu, na pewno moją mocną bardzo stroną jest to, że ja mam ogromną smykałkę do doboru ludzi i co widać zresztą po moich klientach. I powiem Wam, miałam wczoraj genialną sytuację, bo cały dzień byłam w Lublinie, teraz nagrywam w ogóle z Lublina. Jestem teraz w hotelu, zresztą bardzo ładnym, jak widzicie. Spotkałam się na żywo z moją klientką Magdą, z którą kiedyś prowadziłam cały czas online i poszliśmy do kościoła i poszliśmy na kolację, poszliśmy do kościoła i to życie jest takie nieprzewidywalne, że w ogóle wiecie, kiedyś z 2 lata temu ja Magdę prowadziłam, Magda miała super efekty, była mega zadowolona i nagle spotkałyśmy się i wiecie, i taka sytuacja, że sobie idziemy razem na kolację i sobie idziemy razem na mszę do Dominikanów, więc to było mega ciekawe. W każdym razie, jeżeli chodzi o tą umiejętność doboru ludzi, ja mam jedną ważną rzecz, że zwracam uwagę na to, jak robisz małe rzeczy, tak robisz wszystkie inne pozostałe. I to jest coś, co mi pomaga uniknąć wielu tarapatów. Natomiast ja zauważyłam, że ludzie bardzo często funkcjonują w taki sposób, że albo nie chcą wchodzić w konflikty i już po prostu siedzą z boku i ja mam rączki czyste. I powiem tak, to nie chodzi o to, oczywiście o to, żeby być w drugą stronę jakimś odchylonym i skakać na ludzi i włazić we wszystkie konflikty, bo ja też nie powiem, że jestem taką osobą, ale na pewno potrafię zabrać stanowisko, kiedy widzę, że naprawdę coś jest już nie tak i biorę na klatkę oczywiście to, że ja za to beknę, ale no ja daję sobie prawo, że można mnie nie lubić. Ja też niektórych ludzi nie lubię i daję sobie w pełni prawo, że mnie można nie lubić. I uważam, że naprawdę ja za to siebie lubię. Powiem Wam, że miałam kiedyś taką sytuację, więc podzielę się z Wami taką prywatną sytuacją, że kiedyś pracowałam na Poczcie Polskiej. Jak byłam stosunkowo młoda, byłam wtedy jeszcze na swoich pierwszych studiach, a że mam stosunkowo silną osobowość. Od dziecka trenowałam sztuki walki, więc potrafię się bić, więc nauczyłam się na ulicy. I to był taki moment, że ja już przeszłam taką mocną, no, przemianę duchową, taki moment takiego naprawdę obudzenia, takiego przebudzenia, takiej refleksyjności. I stwierdziłam, że jeżeli już mam te cechy, to przynajmniej wykorzystam je w życiu dobrze. Że jeżeli już będę miała jakąś taką sytuację, że no, mogę wykorzystać swój potencjał, to nawet ten swój jakiś taki, nie wiem, ciemniejszy kawałek też wykorzystam w sposób dobry. I wtedy wyobraźcie sobie, że pracowałam na poczcie i miałam taką koleżankę, która przyjeżdżała ze wsi Która była taka spokojna, że ona w ogóle prawie się nie odzywała. No wszyscy tam na nią najeżdżali. Ona była w ogóle mega, mega przesympatyczna i w nocy podjechała do niej kierowniczka i zaczęła tam do niej bardzo mocno na nią najeżdżać. I myślę, kuźwa, no już tak sobie siedzę, to oglądam, myślę, nie, no kurde, nie wiem, ze mną, po prostu ze mną spróbuj. I mówię, słuchaj, to twoje listy? Nie. Twoja praca? Nie. To są spierdalaj. No i generalnie tak wyszło, że mnie wrzucili o 5 rano z pracy, z poczty <laughs> i byłam biedną studentką, która nie miała pieniędzy, właśnie straciła o 5 nad ranem pracę. Ale wiecie co? Ale byłam z siebie mimo wszystko tak zadowolona, że miałam tak duże poczucie godności, że jakoś tak naprawdę ufałam temu, że to, że ja zareagowałam w tej sytuacji, że i tak Bóg mi jakoś tą ścieżkę naprostuje. No i generalnie, no wiecie, spotykamy się akurat, jak ja tu dzisiaj nagrywam, to spotykamy się na takim etapie mojego życia zawodowego, że dla mnie to nawet było nieprzewidywalne, że ja kiedyś do takiego etapu życia zawodowego, takiego życia, takiej rozwiniętej kariery zawodowej w ogóle kiedykolwiek dojdę.
Więc do czego
Więc zmierzam. Jeżeli jest, pamiętajcie, że coś, co wytrzymacie, a ja to bardzo często widzę, że ludzie trzymają się pewnych związków, trzymają się pewnej pracy i to tak samo trzyma ich i trzyma to ich w dalszym rozwoju. I zobaczcie, że my bardzo często udajemy pewne rzeczy. Udajemy, że jesteśmy szczęśliwi w życiu, udajemy, że jesteśmy zadowoleni ze swojego wyglądu, udajemy, wiecie o co chodzi. No bardzo często jest tak, że ktoś deklaruje, że mu nie przeszkadza jego masa ciała, a płacze w nocy w poduszkę. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby się deklarować przed ludźmi publicznie, że o Jezu, jak ja żałuję, moja wina, moja wina, że ja doprowadziłam się do takiego stanu, bo absolutnie nie jestem tego zwolennikiem, ale po prostu to chodzi o taką wewnętrzną, takie niewypieranie tego, tylko skonfrontowanie się z tym. Bo jeżeli ty czegoś nie zmieniasz, jeżeli ty się w jakimś zakresie, jeżeli ty nie idziesz dalej, jeżeli ty się nie rozwijasz, to znaczy, że ty wyrażasz na to zgodę, że ty chcesz zostać w takim stanie i ty przyjmujesz ten stan rzeczy, jaki jest. Dlatego ja uważam, że życie jest piękną drogą i bardzo ważne jest to, żeby podejmować te decyzje i żeby działać. I powiem Wam, podzielę się z Wami takim wątkiem, który do mnie trafił. To mówiła akurat Ria Sokół. No oczywiście ona jest stosunkowo kontrowersyjną osobą, można ją lubić, można jej nie lubić, ja akurat tego nie śledzę jej poczynań, ale akurat ta rzecz do mnie bardzo mocno trafiła i ona odzwierciedla i jakąś część mnie, którą kiedyś miałam, ale też to jest coś, czym ja pracuję na co dzień z klientami. Słuchajcie, ona powiedziała taką rzecz, że ona przez wiele ostatnich lat, przez wiele lat cały czas się uzdrawia.
Cały czas próbuje uzdrawiać swoje traumy z dzieciństwa, cały czas uzdrawia jakąś przemoc, która ją spotkała, cały czas uzdrawia mobbing, który ją spotkał, cały czas uzdrawia relacje, które ją spotkały, cały czas przepracowuje jakieś połamane części ze swojego życia. I ja się z tym spotykam i ze swoimi klientami, bo moi klienci cały czas przerabiają, wiecie, z masą, jeżeli nie biorą się za... Mają trudność z realizacją diety, oni cały czas chodzą na ustawienia systemowe, cały czas chodzą po osobach z rozwoju duchowego, cały czas łatają jakieś stany emocjonalne, a tak naprawdę jak człowiek nie wyjdzie do tego kreowania siebie, kim on chce się stać, no bo wiecie, ile można, to oczywiście dobrze się tym zająć, ale ile można się tym zajmować? To tak jak ja bym z Wami analizowała cały czas, jak to było Wam trudno, albo jak to, że babcia robiła pierogi, wpłynęło dzisiaj na Waszą masę ciała i cały czas z Wami gadam, nie wiem, siódmy tydzień, a Wy macie efekty zerowe albo na plusie. No bylibyście zadowoleni? No myślę, że nie. No ja bym też nie była zadowolona z takiego wyniku. I to, co było, to oczywiście jest coś, co wpłynęło na to, jak my zachowujemy się dzisiaj. I jakąś część tego trzeba przyjąć, uświadomić sobie, że tak było, przepracować i pójść dalej. Bo każda praca, czy to jest praca psychoterapeutyczna, czy to jest praca dietetyczna, każda praca wymaga odpowiedniego nastawienia do tego, żeby ruszyć z miejsca. Ja znam mnóstwo ludzi, którzy borykają się z depresją i oni po prostu tak w tym siedzą, oni tak nie chcą tego puścić, że z nimi jest po prostu coraz gorzej. I każdy z nas, daję Wam gwarancję, mógłby się tłumaczyć trudnymi doświadczeniami z dzieciństwa, dlatego że nie ma osoby, która nie wyszła poraniona z dzieciństwa. Każdy z nas miał jakieś traumy. I teraz to od nas zależy, jakie jest nastawienie i jak my pójdziemy dalej. I teraz musisz sobie odpowiedzieć na pytanie. Od jakiegoś czasu udaję, że... I tutaj sobie na to pytanie odpowiedz. Co udajesz? Że jesteś na diecie, udajesz, że masz fajny związek, udajesz, że jesteś szczęśliwa. Co tak naprawdę udajesz? Udajesz to, że masz świetnych przyjaciół, na których możesz liczyć i twoje przyjaźnie są oparte na wartościach, które wyznajesz. No musicie sobie podpowiadać na takie pytania i po prostu puścić to. No akurat ja mam to do siebie, że ja jeżeli widzę, że coś jest niespójne z moimi wartościami, to po prostu to puszczam i to zostawiam. I ja ich zostawiam, nie, bo wiecie, jeżeli człowiek żyje taką nienawiścią, jeżeli się zaczyna tak nakręca się, że on cały czas jakieś zadry trzyma do jakichś osób w rodzinie, nie wiem, a nie ma na przykład wpływu na pewne rzeczy, ja osobiście się odcinam, bo wiem, że no ja muszę zadbać o siebie, bo jeżeli ja o siebie nie zadbam, to nikt o mnie nie zadba.
Odcinam się od tego i po prostu zaczynam i idę w swoją stronę i zostawiam ludzi na ich ścieżce rozwoju z tym, co oni teraz robią. Mówiąc ten materiał, bardzo mocno Was zachęcam do tego, żebyście się angażowali w różne takie akcje, które dotyczą rozwoju ludzi, dotyczą rozwijania w ludziach wrażliwości, dlatego że ta wrażliwość jest mocno obecnie tłumiona. Jest tłumiona powierzchownością, jest tłumiona przebodźcowaniem, jest tłumiona tym, że dzisiaj jest wszystkiego dużo, jest ogromna ilość jedzenia. Wy możecie się nawpieprzać na full. Po prostu możecie jeść niezliczoną podaż pokarmu. To nie są te czasy, że ludzie doceniali i naprawdę dziękowali Bogu za to, że oni mogą jeść. Jesteśmy przebodźcowani ludźmi, których oglądamy w internecie. Jesteśmy przebodźcowani aferami, jesteśmy przebodźcowani wiadomościami, które dostajemy. Dlatego ciężko nam za tym wszystkim spojrzeć się na człowieka tak całościowo. I zobaczcie, co się dzisiaj dzieje, że kiedyś jak powstawały obozy koncentracyjne, też między innymi w Polsce, to były czasy, kiedy ludzie w Polsce w latach 40. oni naprawdę uważali siebie za rozwiniętą cywilizację, a mimo wszystko te obozy powstały. I my dzisiaj, jak patrzymy na to, to myślimy, Boże, jakie to były czasy, jakie dzikusy, kto na to pozwolił, kto mógł tak naprawdę doprowadzić do takiej zagłady ludzkości. A jak dzisiaj najbardziej oglądalnymi programami w telewizji i w internecie i na YouTubie są akurat te programy, w których się upokarza i poniża ludzi, to Was to naprawdę dziwi, że w latach 40. były obozy koncentracyjne? Gdyby teraz je postawili, to równie dobrze by były te obozy koncentracyjne, tylko teraz ludzi się doprowadza do samobójstwa. A żeby tych ludzi nie doprowadzać do samobójstwa, to nie chodzi o to, żebyśmy siedzieli, przeżywali się, dołowali, jak świat jest zły i do dupy i ludzie są beznadziejni. Tylko chodzi o to, żebyśmy tworzyli jak najwięcej środowisk, żeby ludzie dostali wsparcie. Ja przez to, że otaczam się takimi ludźmi, to jest mój rodzaj dbałości o zdrowie psychiczne i dlatego ja w takie miejsca wchodzę. Gdybym ja pracowała w telewizji, gdybym ja pracowała, a wiecie, że miałam takie propozycje i z nich zrezygnowałam. A gdybym ja pracowała dalej, została w budżetówce, gdybym ja pracowała w firmach, w jakichś korporacjach, gdzie są osoby, które wbijają sobie nóż w plecy na każdym kroku, naprawdę moje zdrowie psychiczne byłoby zrujnowane, bo ja bym postrzegała świat w taki sposób, że ludzie dzisiaj tacy są, że oni tak się zachowują. Ale przez to, że mam kontakt z innymi ludźmi, którzy biorą odpowiedzialność za swoje życie, którzy chcą właśnie to życie przeżyć jak najlepiej potrafią i chcą doświadczyć takiego prawdziwego szczęścia. Wiecie, my dążymy do szczęścia i oczywiście nie będę nikomu z Was o takich rzeczy opowiadać, że człowiek dojdzie do takiego jakiegoś stanu, nie wiem, uduchowienia jak Jezus, że on będzie, wiecie, takim mentalnie, na takim mentalnym rozwoju, że będzie się uzdrawiał i on cały czas będzie szczęśliwy, bo oczywiście różne będą sytuacje w życiu, ale to jest grunt, żeby umieć to szczęście wyciągać z tego życia.
A otaczanie się ludźmi jest bardzo istotne, więc dbajcie o swoje zdrowie fizyczne, dbajcie o swoje zdrowie psychiczne, dbajcie o swoje otoczenie, dbajcie o to, jakie treści wybieracie na internecie, dbajcie o szkolenia, na jakie idziecie. Dlaczego ja płacę zawsze dużo więcej za wszystkie szkolenia? Dlatego, że te osoby, które się wyceniają stosunkowo wysoko, one mają wysoki mental. I od tych osób naprawdę można się nauczyć. Jest ta sama wiedza, może być ta sama wiedza dietetyczna, może być ta sama wiedza z jakiegoś, z kwestii rozwoju zawodowych, z rozwoju osobistego, ale jest powiedziana zupełnie w inny sposób, jest przedstawiona w inny sposób. I pamiętajcie, dzisiaj nie płaci się za wiedzę. Dzisiaj, bo wiedzy macie wszędzie mnóstwo, najróżniejszej. W ogóle nawet płaci się dzisiaj za to, żeby ktoś Wam powiedział, która wiedza jest prawdziwa, która wiedza jest nieprawdziwa. Za to się generalnie płaci. Dzisiaj płaci się ludziom za doświadczenie i za to, że możecie się uczyć od osób, które mają rozwinięty mental. I pamiętajcie o tym przy wyborze różnego rodzaju szkoleń, przy wyborze kanałów na YouTubie, przy wyborze kanałów na Instagramie. Mniej znaczy więcej. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już następny odcinek to nagram Wam jakiś merytoryczny, no ale tak, ale bloga zawsze myślę, że co jakiś czas Wam jakiegoś też wstawię. Oczywiście, jeżeli takie materiały są dla Was też interesujące, to zostawcie znak życia, bo ja wtedy wiem, że Wy to oglądacie. No, więc też będę wiedziała, że Was takie rzeczy interesują. Jak Was nie interesują, to zostawię je dla siebie i swoich znajomych. <laughs>